Jak ci się podobają akty Bastka?
Ojej, Bastek, znam go już długo, ma specyficzny styl i potrafi chwycić w swoich pracach coś niesamowitego. Tutaj patrząc na każde zdjęcie widać oddzielną zupełnie historię. Nie wyobrażam sobie nawet, ile pracy musiał włożyć z każdą modelką, żeby wyłapać tak precyzyjne ujęcia i móc teraz to pokazać nam. Także bardzo mi się podoba. Podoba mi się, że to jest w czerni i bieli utrzymane, bo można naprawdę sobie tutaj samemu dobrać już tą emocjonalną część, patrząc na te zdjęcia. Także bardzo, bardzo mi się to podoba naprawdę.
A sam malujesz akty? Próbowałeś kiedyś z modelką współpracować?
Szykuję się do jednego. To będzie dość wyjątkowa dla mnie praca, co prawda na zamówienie, ale jest to zlecone przez mojego stałego klienta, któremu bardzo zależy na tym, abym ja ten akt namalował. I pomimo, że jest to klient, który akurat jest wielbicielem moich prac, które przedstawiają zegarki, to będzie wyjątkowa praca, właśnie akt jego żony. Także nie mogę się doczekać, aż ten projekt...
A to będzie kobieta z zegarkiem czy bez zegarka?
Pracuję nad tym, na pewno będzie tam kobieta, będzie to akt prawdopodobnie z udziałem również luksusowego auta.
Słyszałam ostatnio, mówiłaś przed chwilą, że planujesz wernisaż. Opowiedz coś o tym, jakąś wystawę w Kawai.
Tak. Szykuję coś nowego. Myślę, że odbędzie się to tak jak ostatnio, tak jak przedostatnio w Kawai w Hali Koszyki. Nie wiem, czy to będzie wyłącznie moja wystawa, czy zbiorowa, natomiast no mam jeszcze troszeczkę czasu, żeby przygotować część prac. Okres wakacyjny generalnie był dość ambitny i wyzywający dla mnie z tego względu, że próbowałem dużo rzeczy, nowych technik, nowych mediów. Rozkręciłem już na dobre swoją własną pracownię, dość dużą powierzchnię, także jestem w stanie faktycznie teraz rozwinąć skrzydła i próbować wielu nowych rzeczy.
A co będzie motywem przewodnim twojej wystawy?
Nadal pop-art. Myślę, że tutaj część bardziej motoryzacyjną również rozwinę, ponieważ ostatnio spróbowałem również odwzorować bardzo realistyczne auta na obrazach i bardzo mi się to podoba, także myślę, że pójdę również w tą stronę.
Jak ci się udaje łączyć życie prywatne z zawodowym? Malarz ogólnie spędza w pracowni większość swojego życia.
Za dużo. Spędzam w pracowni pewnie więcej czasu, niż bym chciał, zupełnie nie sądziłem, że to tak się potoczy. Natomiast nie ma z tym problemu, jestem w stanie również do pracowni zapraszać znajomych i tam spędzać tą część prywatną, także no generalnie proces twórczy jest na pewno bardzo wymagający z tego względu, że jestem w tym W odosobnieniu, że tak powiem, to jest dużo czasu spędzonych samym ze sobą, natomiast no, cały czas się próbuję z tym oswoić i jakoś to ujarzmić.
A co cię najbardziej inspiruje?
Najbardziej mnie inspiruje.
Masz swoją muzę?
Mam swoją muzę, jest tutaj dzisiaj ze mną. Na pewno mnie inspiruje, ponieważ jak już wiem, że jestem w pracowni tyle czasu i czekam, aż się z nią zobaczę, to chcę wykorzystać ten czas w 100%. Ciekawe, czy ona to zobaczy. <laughs> Inspiruje mnie oprócz niej również natura, piękne rzeczy, motoryzacja, luksusowe zegarki, tak jak wcześniej. Także to są te części, które chciałbym cały czas rozwijać.
A na kiedy wstępnie planujesz wystawę?
To jeszcze nie ma takiego terminu uzgodnionego. Myślę, że to będzie październik, może wczesny listopad.
Także obserwujcie fanpage Witolda. Dziękuję bardzo.
Zapraszam, zapraszam serdecznie.